Projekt ten powstał od samego początku pod auspicjami Muzeów Watykańskich, czyli wszystko, cokolwiek tutaj żeśmy stworzyli, nie miałoby miejsca, gdyby Muzea Watykańskie nie dały na to zgody. Ale to my, Polacy, wymyśliliśmy ten format i przekonywaliśmy Muzea Watykańskie do tego, aby wyjść poza mury Watykanu z tą najpiękniejszą, najważniejszą dla wielu katolików kaplicą na świecie. Bodajże w dwa tysiące piętnastym roku Muzea Watykańskie zdecydowały się zorganizować taką sesję fotograficzną, która miałaby udokumentować każdy centymetr kwadratowy Kaplicy Sykstyńskiej, bo takiej dokumentacji nie było. I istniało ryzyko, że w, w momencie, gdyby jakieś powstały zniszczenia, na przykład w wyniku trzęsienia ziemi w, w Rzymie, to nie byłoby podstawy do rekonstrukcji tego obrazu. W związku z tym najpierw powstała sesja fotograficzna. Z tej fo- sesji fotograficznej my, my manuskryptum nie byliśmy w to zaangażowani. Z tej sesji powstał monumentalny album oddający absolutnie każdą, każdy centymetr kwadratowy Kaplicy Sykstyńskiej i my manuskryptum byliśmy, mieliśmy ten przywilej bycia wybranym jako wyłączny dystrybutor tego albumu na rynek polski. W ten sposób nawiązaliśmy bliskie relacje z muzeami watykańskimi i podczas tej współpracy wpadliśmy na pomysł, że w dobie nowoczesnych technologii, w dobie smartfonów i obrazu ruchomego, który tak naprawdę uzależnia młodzież, być może jest czas na to, by pokazać Kaplicę Sykstyńską trochę w inny sposób. I tak to się właśnie zaczęło. Muzea Watykańskie zrozumiały ten, ten koncept, uznały, że warto spróbować.
czterdzieści metrów długości namiotu. Niektórzy powiedzą niewiele, a jednak kiedy się wejdzie i jest się otulonym dosłownie Kaplicą Sykstyńską, tymi niesamowitymi freskami, to od razu człowiek jak gdyby przenosi się do innego świata, do swojego wnętrza, ale również do wnętrza Watykanu. Jasna Góra jak najbardziej, duchowa stolica Polski, ale nie zapominajmy, jest również pomnikiem historii. Jest bardzo ważnym miejscem w historii naszej ojczyzny i nie inaczej jest tutaj, bo trudno oddzielić ducha od rozumu, ale również ducha od tych takich emocji przeżywanych na widok czegoś pięknego. To myślę też oddaje nazwa, bo jeszcze przed chwilą właśnie sprawdzałem, co znaczy wystawa imersyjna. To znaczy, że najnowocześniejsza sztuka Najnowocześniejsza technika łączy się ze sztuką, aby nas otulić właśnie tym, co najpiękniejsze, tym, co organizatorzy chcą nam przekazać. Tak jak na Jasną Górę przychodzą nie tylko pielgrzymi, ale przychodzą też turyści, tak i tutaj, myślę, będą przychodzili też nie tylko pielgrzymi, ale i turyści, bo jest to niesamowita okazja, jak podkreślamy, dla tych wszystkich, którzy sami może nie mogą udać się do Watykanu, mogą tutaj podziwiać, a pewnie jeszcze nawet lepiej niż w Watykanie samym, to miejsce szczególne, szczególne miejsce ze względu chociażby na to, że tam dokonuje się wyboru papieża, tam również został wybrany Jan Paweł drugi, święty nasz rodak, i to miejsce będzie przy okazji rocznicy śmierci Jana Pawła również wskazane. Pragniemy, tak żeśmy rozmawiali z organizatorami, aby właśnie pokazać, w którym miejscu Jan Paweł drugi siedział, kiedy został wybrany papieżem.